Przemo Saleta. No zobacz, do czego ta nienawiść cię doprowadza, no. Nienawiść i bycie psem ogrodnika doprowadza cię do, do niczego. Kiedyś, jakieś dwadzieścia lat temu miałeś jakąś pozycję, miałeś e, sobie sprzyjające media, byłeś, no, można powiedzieć, gwiazdą mediów. No a dzisiaj kim jesteś? Zastanów się nad tym, co, co jest nie tak. No, jeżeli ty na pytanie redaktora Michała Kopra z Ring Polska odpowiadasz, że ja jestem chory psychicznie i że nie będziesz komentował tego, że ja jestem właśnie chory psychicznie, no to, to tylko pokazuje twoją wielką nienawiść, która w tobie tkwi cały czas po różnych tam sytuacjach prywatnych między nami i Przemo, wyzbyj się tego. Wyzbyj się tego, bo tak się nie da żyć. Naprawdę, to będziesz, żyjąc przeszłością, cały czas będziesz się wypalał i spalał się na, na bieżąco. No. Miałeś wyjechać do Tajlandii na stałe. Kurde, to też ci nie wyszło, no. Chyba że tu jesteś jakimś przelotem, nie, nie wiem, bo to może to tak, tak, tak to się odbywa. Słuchaj, bardzo dużo celnych komentarzy pod tym filmem się pojawiło. Yy, I ludzie zaczynają ci tam, przeczytaj, no warto, żebyś trochę przeczytał, no. Ludzie zaczynają ci tłumaczyć, że jeśli chodzi o ciosy, to największą ich ilość zebrałeś od Najmana. Następnie w walce K jeden dwukrotnie obalałeś, żeby tylko te ciosy Najmana ci nie dosięgały. Przemo, warto wyzbyć się tej nienawiści. Nie sprowokujesz mnie do żadnej kolejnej walki. Ja ci nie dam zarobić. Bądź o tym przekonany. I tu już nawet nie chodzi o to, że ja ci nie chcę dać zarobić, bo ty sobie zarabiaj ile chcesz. Pracuj, organizuj galę, organizuj pay-per-view. Rób wszystko, żeby ci było jak najwięcej, żebyś kosił jak najwięcej kasy. Ja ci tego szczerze życzę, naprawdę. Bo ja każdemu życzę, żeby się każdemu wiodło. Ale ja nie wyjdę do walki z człowiekiem, który już jest y, starszym panem, no. To ja już jestem, wiesz, gościem, który nie nadaje się już do, do, do sportu po, ty, po tych wszystkich swoich przejściach, kontuzjach, zużyciu. A ja jestem jedenaście lat od ciebie młodszy. Przemo, nie wyjdę z tobą w życiu do ringu, oktagonu. Przestań mnie prowokować. No i zaręczam ci, że człowiek chory psychicznie nie dałby rady zorganizować tak udanej transmisji pay-per-view, jaką zorganizowałem. Także trzymaj się, stary wariacie.